U Tysi na Discordzie bardzo popularne są patyki. Ja tych patyków mam dość sporo, bo niestety musiałem się pozbyć jednego małego drzewka, które ktoś chyba za głęboko zakopał, przez co uschło. No i tutaj kompresuję to wszystko. Ale spokojnie, co się rozrasta?
Patyków się rozrasta. Patyków się rozrasta.
Kult patyków się to ponoć nazywa. Ale spokojnie, w miejsce tego drzewka już mam upatrzone, ładne, do którego przygotuję dobrze podłoże i będę nadzorował zakopywanie. Kocie, to jest gamingowy kot na gamingowym krześle. Zobaczyła, że tu jest jakiś kocykowaty kawałek szmatki i zrobiła sobie tutaj siedzenie, tak? Musiałem się po robotach w ogrodzie umyć, bo byłem cały w syfie, resztkach gałęzi. A teraz pora jest odpiąć tego kompa, bo trzeba wykonać na nim kilka testów. A że najlepiej to złapać do filmu, no to trzeba to zrobić, że tak powiem, poza tym pokojem, bo tutaj by to nie miało do końca sensu. Nie lubię przenosić komputera, zawsze to jest dla mnie takie nieprzyjemne, bo potem się zmieniają urządzenia audio i zawsze czegoś nie słychać później na streamie. Ty, gdzie tam jest kursor?
To jest mój najlepszy pomysł na jakiś. Znaczy ty de facto wpadłeś, ale ja podpiąłem.
Czekaj.
Jaka jest rozdzielczość?
Zalecona taka. Patrz, przyjmujesz 4.
4K, kurde, idealnie!
Czyli co, używamy teraz tego do benchmarków?
Panie. No tak, no proste, że tak.
Dobra. No tak to wygląda. 3D Mark na... To była Atomos piątka?
Atomos Ninja 5.
No, to jest klatka, dlatego się może dziwić ktoś, kto patrzy.
To na baterii.
<laughs> Trochę jakby grać na ROG Ally, a trochę nie. No, patrzcie, jaka ładna miniaturka, nie? Akurat swojego komputera używam do testów, więc komputer tutaj sobie stoi, a ja sobie muszę korzystać z telewizora, bo nie mam tutaj innego ekranu. Ale wygodnie się na dużym ekranie działa, chociaż przyciemnianie ekranu i rozjaśnianie w zależności od scen, to na telewizorach jest problematyczna sprawa przy tak dużych panelach, ale to temat na zupełnie osobny materiał, odcinek, a niekoniecznie na vloga. W ogóle to śmieszna sytuacja, bo umówiłem się niechcący do fryzjera. Chciałem tylko przeglądnąć, kto mnie może przyjąć, tak z ciekawości imiona poznać, ale jak już się umówiłem, to stwierdziłem, że trochę trzeba to odświeżyć, ale nie jakoś bardzo, bo Damian ma zajęte przez następne 8 czy 9 dni. Ale ta V8 robi. No i co? Elegancko czy nie elegancko? Ułożę to jeszcze na swój sposób. I będzie git! Stałem ostatnio pod jakimś... Dobra, teraz lepiej widać. Jest dobrze z tą fryzurą, ale stałem ostatnio pod jakimś drzewem, które puszczało sok i musieliśmy się zatrzymać. Musiałem przednią szybę wyszorować w ogóle chusteczkami, żeby była czysta. Dlatego stwierdziłem, że przyjadę, żeby sobie umyć przynajmniej szyby boczne, bo trochę brudu. No jestem na myjni, o której Dis bardzo często mówił. I rzeczywiście wziąłem na minutę aktywną pianę. Przez 10 sekund była piana, później przez 10 sekund nie było piany, tylko była woda. Później znów piana, ale dokupiłem piany na 20 sekund i te 20 sekund było cały czas pianą. Więc może lepiej kupować 3 razy po 20 sekund niż raz na minutę, bo jest więcej aktywnej piany. Chyba że była akurat w wężu, bo w sumie sam wcześniej z niej korzystałem. Dobra, trzeba wyczyścić brudasa. Zapomniałem otworzyć sobie auto i próbuję się do niego wbić. Zawsze warto mieć rękawiczki w samochodzie, na przykład na taką okoliczność jak teraz. Jednak przyjemniej jest w rękawiczkach umyć auto niż bez rękawiczek.
Lis, podłóż tutaj jakiś dźwięk, wiesz, że ten silnik jest niby taki. Chyba się skusiłem. No właśnie, co do tych siatek, o których wczoraj było dosyć sporo. Otóż byłem w tym momencie w sklepie, bo pojechałem po drodze, zobaczyłem, sklep jest, a zobaczę. Okazało się, że miałem jedną ostatnią siatkę. Czyli wszystkie inne siatki, które normalnie miałem gdzieś tam w samochodzie, znaczy, że gdzieś leżą po domu. Ała, mam na jednym palcu powiesiłem. Znaczy, że gdzieś leżą po całym domu, a z całego garażu, znaczy całego bagażnika, kiedyś w Ikei taką siatkę kupiłem, to jest siatka na jedzenie. Bardzo fajne, bo sobie na wieszaczku wieszam i mam schowane siatki. Znaczy miałem schowaną jedną siatkę. W sumie to jest przemyślane, jeszcze tą sobie wezmę i zapnę jakoś, chyba da się zapiąć. Patrzcie. Gdybym był ojcem, to byłbym wzorowym ojcem, taki prawdziwy pan domu, nawet bym się tamponów nie wstydził kupić dziewczynie. Mam zapasowe skarpetki w samochodzie, a przynajmniej jedną znalazłem. To jest zupełnie świeża nowa skarpetka. Jak do fizjoterapeutki chodziłem. O, to mam. Jakby się okazało, że założyłbym i miałbym dziurawe. Teraz do tego momentu zawsze je wożę ze sobą w samochodzie, bo nigdy nie znasz dnia ani godziny, kiedy trzeba będzie wymienić skarpetki. Ja kiedyś na tym parkingu wymieniałem skarpetki. Dagmara mnie do tego przymusiła. Myślę, że kiedyś o tym będzie mogła opowiedzieć. To jest tak zarąbiste. <laughs> Przez przypadek się trafiło akurat, że ma ruchome. Dobra, idę wypakować rzeczy.
Pokaż się, jesteś piękny? Jesteś, ojej.
Co?
Tak troszkę krótko.
Mówiłem pani, żeby mnie za bardzo krótko nie ścinała, ale to dobrze, bo teraz mycie się będzie jeszcze prostsze. To lubię po wyjściu od fryzjera, że po prostu włosy szybko schną. A włosy kiedy szybko schną? Intel. Ta paczka z Intela, co kiedyś otwierałem, co miała ten brzęczyk taki, nie? Z fotodiodą. Teraz zawsze jak się zapala światło w kuchni, wszystkich wita ten dźwięk. To znaczy nie za każdym razem, bo mamy tutaj zawsze intelowską piłeczkę na tym głośniku i problem jest taki, że ta intelowska piłeczka czasami spadnie, nie wiedzieć czemu. I wtedy zaczyna być dźwięk.
Jak ktoś pieprznie drzwiami.
To wiadomo, kiedy ktoś uderzy drzwiami od lodówki, to wtedy spada. W końcu stwierdziłem, że muszę ogarnąć swój kącik, taki wiecie, prywatny, do roboty, do przeglądania internetu. I na razie okablowuję to pod względem zasilania. I wiecie, co jest najfajniejsze? Wszystko to ogarniam sobie na tym lapku, którego już widzieliście wielokrotnie. I jedną ma bardzo fajną rzecz, to, że mamy tutaj normalny, duży zasilacz, ale można też na spokojnie zasilać go z takiej małej mini kosteczki, która jest 100-watowym zasilaczem na USB-C. Widać, że ani razu z niego nie skorzystałem, bo za każdym razem brałem ze sobą i dachałem duży zasilacz, ale w sumie do większości rzeczy, które muszę zrobić poza takim miejscem, w którym pracuję, no to nie potrzebuję ultra wielkiej mocy. I założenie jest takie, żeby tutaj używać dużego zasilacza. Włączę tą lampkę.
Od razu profesjonalnie. Czekaj, jeszcze nie to, jeszcze to trzeba włączyć. Od razu profesjonalniej. Co ja miałem powiedzieć? Jest pewien rodzaj sprzętów, po którym nienawidzę wyrzucać pudełek i tym czymś są monitory. Otóż tutaj mam uchwyt, którego nie muszę szukać, bo wiem, że jest w pudełku, a pudełko jest na tyle duże. O, wentylator, za niedługo to będzie potrzebne. Ten monitor po prostu... On przez to, że go się tylko łapie tam, a nie da się go przysunąć, no to ze względu na wielkość to ciężko się na nim gra w CS-a i często go używamy na przykład podczas jakichś testów czy coś, więc wygodniej nam będzie jednak mieć nóżkę, w jego przypadku przynajmniej. Dobrze, że te nóżki i wszystkie inne tego typu rzeczy się ogarnia dosyć prosto i łatwo, więc jest plus. Czekaj, czemu tu są śrubki, tutaj są śrubki, czy to tak powinno być? Dziwnie go widzieć w takiej postaci. Tamten ma fajniejszą nóżkę, mimo że ten jest ustawiony bardzo szeroko, więc niedaleko wystaje, tylko że to jest 24-calowy panel, tamten jest 32 i to jest zawsze dosyć płaskie miejsce na to, żeby sobie na przykład położyć klawiaturę. A mogli tutaj wrzucić, bo ten monitor był dość drogi, takie ramię jak miał LG Ergo, jak dobrze pamiętam, czyli zwykły panel od LG, ale miał możliwość, miał nóżkę w zestawie i na tej nóżce można było się przybliżać, oddalać, jak dobrze pamiętam, bo też coś mogę mylić. No, powiem wam, że tego Maca Pro, co ma z tyłu tą tarkę do sera, to jest fajna rzecz. Jak ja lubię Windowsa, jak ja lubię poruszanie się po nim, tak Mac jednak, oni potrafią coś zrobić tak dobrze, w tak fajny sposób, że ojejku. No zresztą, słuchajcie, ja w tym momencie te vlogi nagrywam na iPhone'ie. Sam korzystam z Maca bardzo często i jestem mega zadowolony, ale nie byłbym się w stanie przenieść w pełni na Maca i korzystać tylko i wyłącznie z Maca. No chyba, że takiego z M2 Ultra to może. To jest śmieszne. Mówią o tym, że w trybie Game Mode Maci mają zwiększyć priorytet, tam chyba próbkowanie, czy częstotliwość Bluetooth, znaczy częstotliwość to ta sama Bluetootha, w sensie no, częstotliwość odświeżania, ale mówi o tym, że będzie priorytet dla kontrolerów Xboxa i PlayStation, ale pokazali tylko i wyłącznie pada od PlayStation. Albo dlatego, bo im pasuje po prostu kolorem i to, jak on wygląda w porównaniu do Maców, a może specjalnie nie pokazywali Xboxowego, bo to Microsoftowe. Nie wiem, ale kto by pomyślał, że Apple będzie mówić kiedykolwiek o grach i że zobaczymy na przykład Medium tutaj. Kojima w Apple'u! Jaką oni mają tam piękną trawę, a mi w ogóle nie chce rosnąć ta trawa. Zazdroszczę. Dużo jest mówione między innymi o dobrym z głową, że człowiek się czuje pozytywnie i dobrze. Dajcie mi znać, czy czujecie się teraz zadowoleni ze swojego życia? Czy jesteście szczęśliwi na co dzień? Czy może jesteście kłębkiem nieszczęścia i złego samopoczucia? Ja na przykład ostatnimi czasy nawet ściągnąłem sobie aplikację, żeby znaleźć sobie psychologa, żeby z kimś porozmawiać i jakby poprawić swój stan umysłowy. No mind to jest taki ładny po angielsku, ale po polsku Nie wiem, zdrowie głowy. Wiecie, to znowu przeglądałem TikToki i shortsy i tam ktoś powiedział, że facet powinien zrobić to, to, to i to i między innymi było, że oddać jakiejś podróży samemu, czy znaleźć, a może to nie chodzi o faceta, tylko ogólnie o człowieka. Mniejsza, żeby popodróżować samemu. Ja właśnie dzisiaj taką podróż odbyłem. Pojechałem sobie i <laughs> kupiłem sobie ciasteczka w Biedronce i dwa dżemy. <laughs> I umyłem samochód z robali, które były rozwalone, jak jechaliśmy ostatnio do Warszawy. Po co myśmy tam jechali? Ja nawet nie wiem. Nie wiem, ale po coś żeśmy jechali? Nie pamiętam, mam coraz gorszą pamięć. Po prostu tyle rzeczy się dzieje każdego dnia, że nie wiem coś jakby w co ręce włożyć. Po co ja byłem? Nie, w Częstochowie jak byłem ostatnio chyba. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Patrzcie na to, to jest tak. Można sobie wyświetlić na nowych Google'ach, no bo nowe Google zaproponowali, można sobie wyświetlać aplikacje i tak dalej, ale śmieszna akcja jest taka, że można sobie wyświetlić jakby świat wirtualny szerzej niż to, co się widzi przed ekranem. Nie mam pojęcia, jak to działa, nie mam pojęcia, jak to będzie działać, jestem tego mega ciekaw, ale to trochę pokazuje takiego jednego mema, że wystarczy nam malutki pokoik, w którym będziemy siedzieć, tacy zwinięci z goglami na głowie i będziemy wtedy zwiedzać w cały świat. Jakoś wyjątkowo czuję się nieprzyjemnie oglądając tą nową prezentację, bo prawda jest taka, że każdy z nas próbuje, przynajmniej takie mam wrażenie, stworzyć sobie takiego Apple'a swojego, czyli oni pokazują nam taki idealny świat, pozbawiony wszelkich trosk, każdy tam jest uśmiechnięty, każdy wykonuje jakiś element swojej pracy, żeby stworzyć coś wielkiego, nie ma tam miejsca na pośpieszanie, na nieprzespane noce, jest dbanie o naszą fizyczność, cielesność, ale zarazem też o nasz umysł. Można powiedzieć, że też takiego Apple'a swojego chcę stworzyć, nie? Bo robię sobie taki tam pokój. Jeszcze chciałem ogarnąć tutaj jakiś motyw wentylacji, żeby tu mieć zawsze świeże powietrze, klimatyzację, żeby mieć odpowiednią temperaturę. Pytanie, czy to się kiedyś uda zrobić, czy się uda dojść do takiego aplowskiego momentu. Nazwałbym to aplowskim momentem. Aplowski moment, czyli stan w życiu, który jest idealny. Nie wiem, jakoś mnie zaczęły przerażać te konferencje. Chociażby widzenie tego, jak z roku na rok wszystko się staje coraz lepsze, coraz fajniejsze, coraz tego jest po prostu więcej, a zarazem nawet widzi się tam osoby, które są na przykład jak Tim Cook, który jest starszą osobą. Myśli się, że kurczę, pewnego dnia Tim Cook jednak odpuści swoje stanowisko, kto inny będzie tam na przykład coś tam przedstawiać i co wtedy z nim? I się pojawiają kolejne osoby. Kolejne osoby, które często są młodsze na przykład ode mnie, które przedstawiają coś na takiej wielkiej prezentacji, przynajmniej tak zakładam, że są młodsze ode mnie. A ja co? Gadam w tym momencie u siebie w pokoju do telefonu, gdzie nie mam jeszcze założonych gniazdek i chcę piankami okleić sobie ścianę. A kto inny może powiedzieć coś innego. Może porównywać swoje życie do mojego. To się robi tak dziwnie wtedy, bo jest tak trochę dziwnie. Kurczę, no nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, ale poniekąd ta prezentacja i dzisiaj pewne przemyślenia na temat mojego ucha, w związku z czym mi uświadomiła moja pani fryzjerka, do której dzisiaj trafiłem. Widzicie to? To jest włos. Mam włosa na uchu, który jest dłuższy niż te takie standardowe meszki na uchu. Ała, nawet go wyrwałem. Widzicie? Nawet go widać. I ten włos też mi poniekąd pewną sprawę uzmysłowił, której człowiek nie zauważa na co dzień. Ten włos był taką sprawą. Jeżeli coś jest małego i coś rośnie bardzo powoli, to się tego nie zauważa. Zauważa się dopiero w momencie, kiedy jest już na uchu, jest tak głupio, bo wyrosło nam coś na uchu, czego żeśmy nie pożądali. I tak samo jest na przykład z kondycją fizyczną. Psychiczną to inna sprawa. O, psychika, tego słowa mi brakowało. Na przykład ja miałem w planach, że od 1 stycznia codziennie będę robić sobie spacer. Jesteśmy w połowie roku. Wiecie, ile tych spacerów zrobiłem? Mam wrażenie, że to były 2 spacery albo 3 takie dla zdrowia, z czego 2 z tych 3, inaczej, jeden był pełny, więcej, z 5 było. To i tak jest mało. Nieważne, czy to były do sklepu, czy to były spacery na przykład po lesie. Ich było zdecydowanie za mało. A dzisiaj co zrobiłem? Nie przeszedłem się. Pytanie, co zrobię jutro? Czy jutro się przejdę? Czy jutro się zmotywuję? Tak jak chciałem robić streamy z Ring Fita i jakoś te streamy gdzieś mi uciekły. Gdzie jest ta godzina, którą chciałem poświęcić na to, żeby się rzeczywiście chociaż w takim minimalnym stopniu poruszać? Jestem z siebie niezadowolony. Uśmiecham się, bo jest mi trochę wstyd, ale jestem z siebie niezadowolony. Myślałem sobie, że zrobię taką jedną pompkę dzisiaj na vlogu, żeby zrobić coś takiego jako taki początek. I ja to nawet w tym momencie zrobię. I wiecie, co to jest najśmieszniejszego? To jest pierwsza pompka w tym pokoju po odmalowaniu ścian. Niby nic, a jednak coś. I teraz pytanie moje jest do ciebie. Czy tobie się udało zrobić chociaż jedną pompkę? No jak ziemniak zrobił, no to ty chyba też możesz zrobić. <laughs> Dobra, wystarczy na dzisiaj. Wow, <laughs> czekaj, bo ja miałem odwrotnie to zrobić. O tak. Wow. Może każdy z nas powinien do takiego apla w swoim życiu dążyć, żeby stworzyć taką swoją idealną przestrzeń, w której czuje się najlepiej na świecie, która sprawia, że chce mu się żyć, która sprawia, że chce mu się działać. Ale na te wszystkie rzeczy składa się tak wiele różnych elementów, że ciężko jest nadążyć i znaleźć odpowiedź, co będzie fajne, a co będzie niefajne. Dagmara, dobrze, że przyszłaś. Mam coś dla ciebie od Zotaka, tylko nie wiem, czy już mogę to... Jak się pojawił filmik u mnie na kanale związany z tym tematem, to mogę to pokazać we vlogu, a jak nie, to wolałbym nie pokazywać.
A co to jest?
No ty odpakuj sobie i zobacz sobie, nie? No nie?
Spiderman. Ja w ogóle wyglądam dziwnie.
Nie, nie wyglądasz, ale te vlogi w ogóle mają nie wyglądać, więc ja myślę, że to idealnie pasuje jedno do drugiego.
Wow!
Wow. Co, myśleliście, że wam wezmę i pokażę, co tam jest w środku? Nie, bo idźcie zobaczyć na odcinek na głównym kanale, bo jak ktoś nie wie, to prowadzę główny kanał, nazywa się po prostu Ziemniak i tam możecie zobaczyć, jaka jest zawartość takiej przesyłki, a Dagmara może tylko powiedzieć, czy fajne, czy nie fajne.
Fajne, ale jeszcze nie do końca wiem, co jest w środku.
No to odpakowuj sobie na spokojnie. Tak czy siak, mimo że to będzie już któraś próba z rzędu od jutra, bo dzisiaj już jest dosyć późno. Kocie, chodź, że tutaj chciałem pokazać, jak słodko śpisz. O, że jutro kolejne próby stania się lepszą wersją siebie. Więcej uśmiechu, więcej zadowolenia i więcej otwartości umysłu. Natomiast chciałem pokazać, że kotek spał dokładnie zaraz obok mnie, ale jak się tylko odezwałem, to wyszła. Chyba nie lubi mnie słuchać, lubi po prostu być obok mnie. To też ostatnie chwile, kiedy pojawiają się dwa inne filmy na ekranie, jest miejsce na subskrybujkę. Spędzimy razem w ciszy.